Cześć wszystkim, przed nami kolejny odcinek serii Poradnik Emigranta. W poprzednim odcinku omawiałem pokrótce plusy i minusy życia w Niemczech. Tak samo przedstawiłem krótkie takie porównanie, czym się kierować w wyborze, może nie w wyborze, przy szukaniu mieszkania. Czy to większa miejscowość, duża aglomeracja miejska, czy to jakieś, jakieś małe miasteczko lub wioska podmiejska. To już sobie każdy musi odpowiedzieć na to pytanie. Ja mogę tylko podpowiedzieć, co brać pod uwagę. Także odsyłam do poprzedniego odcinka. A dzisiaj chciałbym poopowiadać Wam, jak to ogarnąć, jak już to mieszkanie będzie. Albo nawet może nie tyle mieszkanie, co jakieś lokum, bo wiadomo, na początku będzie ciężko. To może sobie każdy z-, od razu zapamiętać, że będzie, że będzie ciężko, z tego względu, że praktycznie mało kto, mało jak, mało który mm, najemca będzie chciał wynająć mieszkanie osobie, która tak naprawdę nie ma żadnej historii, prawda? Która świeżo przyjechała. Także polecam mieć jakiegoś znajomego, dobrego znajomego, przyjaciela, kogoś takiego, który mógłby, ma możliwość i mógłby was e, przez jakiś czas, e, może nie tyle co przenocować, ale mógłby wam, powiedzmy, nie wiem, wynająć pokój. Po pierwsze, będzie to łatwiejsze niż znalezienie od razu mieszkania. Po drugie, będzie to na pewno z punktu widzenia ekonomicznego też łatwiejsze, bo nie będzie to takie obciążenie na początek, a wiadomo, najpierw trzeba znaleźć tą pracę i potem, yy, i potem dopiero wszystko, wszystko dalej po kolei załatwiać. Więc tak, najlepsza opcja to wynajęcie pokoju u jakiegoś u jakichś znajomych. Druga opcja to znalezienie osoby, która wynajmuje mieszkanie, ale na pokoje. Można, można to wynająć na, można wynająć pokój i można wynająć ten pokój nawet na doby. Z tym, że to się wiąże z dużo większymi kosztami, bo z tego co pamiętam, to zależnie od regionu, od, od tego, w jakim stopniu rozwinięta jest, rozwinięty jest przemysł tutaj w okolicy, to w danej okolicy, to, to będą te ceny wyższe. Ale to trzeba się liczyć na jakieś, myślę, dwadzieścia trzydzieści euro za dobę, za osobę. I oczywiście czym więcej osób w tym pokoju, tym stawka za osobę spada.
Trzecią opcją na takie szybkie znalezienie dachu nad głową to jest hotel pracowniczy. To też jest droższa opcja, być może porównywalna z takim pokojem od, od osoby, która wynajmuje mieszkanie na pokoje, albo może nawet trochę droższa. No i no, najdroższą opcją jest oczywiście jakiś, jakiś, jakiś pensjonat, bo o hotelu nie mówię, bo hotel to jest przecież drożyzna. Nie byłoby to w ogóle, nie miałoby to sensu. Więc tak, e, więc tak. Gdzie się zatrzymać? Powiedzieliśmy sobie. Jak już się gdzieś zatrzymamy, czy to będzie któraś z tych opcji, czy to jakimś cudem uda wam się znaleźć mieszkanie, bo jeszcze często jest tak, że na przykład yy, ma się powiedzmy znajomych, którzy mieszkają w Niemczech i akurat są na etapie zmiany mieszkania i często można, yy, może się udać coś takiego jak przejęcie tego mieszkania. To znaczy znajomi powiedzmy rekomendują was do właściciela, że właściciel też nie ma, Niemcy są tacy wygodni i powiem tak, wygodniej mu będzie nie dawać ogłoszenia, nie przeprowadzać tych castingów, nie pytać ludzi, tylko będzie mu z polecenia lepiej wziąć takiego potencjalnego najem, najemcę, nie, no, potencjalną osobę, która będzie chciała wynająć to mieszkanie i, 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 i raczej na to pójdzie. Tylko często też ci ludzie wymagają zaświadczenia o dochodach. Czasami wymagają też ludzie takiego czegoś jak wyciąg Schufa. Schufa to jest odpowiednik naszego polskiego B I K u. B I K? Biuro Informacji chyba Kredytowej czy coś takiego. W każdym razie chodzi o to, że macie czystą historię, to znaczy nie zalegacie z jakimiś opłatami, nie spóźniacie się, jesteście wypłacalni, o tak. Co my tu sobie jeszcze teraz powiemy? E, Okej. Okay. Dość tego wstępu. Jak już macie dach nad głową, to trzeba się tam zameldować. Jeżeli wynajmujecie pokój u znajomych, to przynajmniej tutaj w tej okolicy, gdzie ja, gdzie ja mieszkam, to jest od jakiegoś czasu wymagane w urzędzie po, zgoda od właściciela mieszkania na zameldowanie dodatkowej osoby. Było trochę jakiś czas temu zamieszania z tym, ludzie się mogli meldować jak chcieli i, i był duży bałagan, było dużo meldunków niekoniecznie legalnych, dlatego zaczęli troszeczkę się nad tym pracować i, i, i próbować rozwiązać ten problem. Także teraz jest raczej wymagane, myślę, że chyba wszędzie, wymagane jest, wymagana jest zgoda na formularzu od właściciela mieszkania, że pozwala na to, żeby ta i ta osoba była w tym mieszkaniu zameldowana.
Chyba nawet teraz jak się rodzinę melduje. Przykład. Ja wynajmuję mieszkanie, mam podpisaną umowę z właścicielem, ja z tą umową idę do, na przykład u mnie do Urzędu Gminy, odpowiednika Polskiego Urzędu Gminy, czyli Gemeindeverwaltung, i tam, tam melduję się na podstawie umowy, którą zawarłem z właścicielem mieszkania. Ja się meldowałem dużo, dużo wcześniej, więc to jeszcze nie był taki problem. Ja wziąłem całą rodzinę, jako że żona, nazwisko, dziecko, to samo nazwisko, to nie robili problemu, ale jak już inna jakaś osoba, to trzeba było, trzeba było, kiedyś chciałem brata zameldować, to trzeba było już zgodę właścicieli. Więc tak, to się nazywa Anmeldung, zameldowanie. Trzeba się zameldować. Trzeba się zameldować dlatego, że no po pierwsze przepisy tego wymagają, oczywiście nie od razu, tam bodajże jest chyba maksymalnie można do trzech miesięcy. Od razu mówię, nie jest to stuprocentowa, stuprocentowo pewna informacja w tej chwili. Do trzech miesięcy można było się bodajże nie meldować, ale już, już po trzech miesiącach pobytu to już jest raczej traktowany taki pobyt stały, więc, więc trzeba się zameldować. Więc tak. W mieście będzie to Urząd Miasta, czyli Stadtverwaltung. Tam trzeba się zameldować. Na wsiach trzeba poszukać sobie, gdzie najbliżej jest urząd gminy, pod który podlega konkretna wioska. W małych miasteczkach każdy ma, każde małe miasteczko ma taki urząd gminy. I tam trzeba udać się z umową najmu lub ewentualnie właśnie taką, taką, taką zgodą, takim formularzem wypełnionym przez właściciela, że wyraża zgodę na zameldowanie was w tym mieszkaniu. Oczywiście dowód osobisty, nie pamiętam, ale to jest jakaś mała opłata, bodajże nie wiem, czy dziesięć euro, może coś takiego. Trzeba zapłacić za, za, za zameldowanie. Chyba tak. Czy meldowanie jest darmowe, ale zaświadczenie jest płatne, coś, coś, coś w tym stylu. W każdym razie przyszykujcie się na jakieś niewielkie opłaty. A zaświadczenie z tego te, też pasuje wziąć, bo będzie potrzebne w wielu, wielu innych sprawach, o których będą oddzielne vlogi. Więc tak, zameldowaliście się w odpowiednim urzędzie, czyli Stadtverwaltung dla miasta, dla małych wiosek i dla małych miast raczej Gemeindeverwaltung. I to jest bodajże oddział Meldebehörde czy, czy coś takiego.
Następnie konto w banku. Konto w banku jest też potrzebne. Potrzebne jest pracodawcy, żeby przelewał wynagrodzenie. Potrzebne jest do tego, żeby na przykład przy rejestracji samochodu wymagają też, żeby podzielić się z nimi numerem konta. To znaczy proszę o kartę do bankomatu, tam jest numer konta wpisany, wpisują ten numer konta dlatego, żeby, żeby, żeby mogli sobie co roku sami pobierać opłatę za, to znaczy to jest ten podatek drogowy, K F Z Steuer. Za każde auto jest tutaj taki podatek. Jak już przebrniemy przez procedurę meldunku, to po jakimś czasie przyjdzie nam do domu kilka pisemek. Jednym z tych pism jest Identifikationsnummer. To jest odpowiednik naszego PESEL-u. Jest on potrzebny do, do pracy, jest nam pot-, potrzebny do rocznego rozliczenia, zeznania podatkowego i do wielu innych, do wielu innych rzeczy. Przyjdzie też koperta z takim magicznym pismem, mianowicie chodzi o abonament radiowo-telewizyjny. Tutaj jest tak, że każdy meldunek jest rejestrowany w, w tym, w tym, w tej instytucji, która zajmuje się tym abonamentem. I w związku z tym będzie trzeba zacząć płacić abonament radiowo-telewizyjny. Z tym nie ma tak za bardzo żartów, dlatego że dużo osób już popłynęło na tym, w ty, na tym temacie. Nie płacili, nie płacili, a nagle jak im przyszło, to, to płacz. Obecnie coś mają podnosić tą cenę, ale obecnie na, na, na tą chwilę, to jest dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, opłata wynosi pięćdziesiąt dwa euro pięćdziesiąt centów za kwartał. To też można sobie ustawić na przykład no, na ich stronie internetowej. Można sobie ustawić to, żeby sami ściągali sobie tą opłatę z konta raz na kwartał, raz na pół roku, chyba raz na rok też można, ale zawsze słyszę, że każdy ma ściągane co, co kwartał. Także nie wiem, o co chodzi. W każdym razie opłata ta jest e, pobierana za lokal. Czyli jeżeli na przykład mieszkacie, wynajęcie sobie pokój u znajomych i przyjdzie wam taka koperta, to tam jest formularz do wypełnienia i między innymi w tym formularzu można wpisać numer osoby, która opłaca ten abonament w tym mieszkaniu, w którym mieszkacie, i oni to odnotowują, że mieszkacie przy tej osobie, która opłaca w tym samym mieszkaniu i wtedy nie musicie nic płacić. Jak już jesteście na swoim, no to trzeba taką opłatę za mieszkanie, za mieszkanie zrobić, za abonament.
W sensie za abonament, opłatę tą, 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 tą abonamentową. A R D C T F to się tak potocznie nazywa. Także te dwie rzeczy. Powiem teraz troszkę o założeniu konta w banku. Konto w banku mm, najlepiej założyć sobie, będąc już pracownikiem. Jeżeli macie już pracę, to fajnie, bo wtedy możecie temu bankowi też udowodnić, że konto będzie, na konto będą wpływały co miesiąc wpływ, pieniądze i, i, i bank nie będzie się bał, że nie macie dochodu, a opłaty za konto będą pobierane i, i, i nie będzie pokrycia w tym. Także za, powiedzmy za moich czasów to było tak, że jeżeli nie miało się pracy, to bank wymagał w pierwszej, przy założeniu konta bez, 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 bez umowy o pracę, hmm, trzeba było sobie takie konto założyć, ale od razu przy tym wpłacić powiedzmy pięćdziesiąt euro na konto, żeby bank miał zabezpieczenie na najbliższy czas, że jakaś opłata za konto będzie mogła, miała być, mogła być pokryta. Nie przypominam sobie, żeby w tej chwili były jakiekolwiek darmowe konta, tak jak to jest w Polsce. Jeśli chodzi o bankowość, no to tutaj trochę to jest inaczej, to jest, jest, jest płatne. Hmm. Jakie konto? Porównywarka, która się nazywa check dwadzieścia cztery kropka d e na przykład. Tam można sobie, tam to jest porównywarka do wszystkiego, do ubezpieczeń, do kredytów, do, do kont bankowych, wszystko tak naprawdę. Tam polecam zajrzeć i sobie poszukać banku, który najbardziej odpowiada, który najmniej zdziera z nas pieniądze. Ale trzeba się też kierować tym, żeby ta dostępność bankomatów była dosyć bogata, żeby nie było to tak okrojone, żeby nie w razie potrzeby nie płacić prowizji w innych bankomatach za wypłaty. No i oczywiście no, no koszty wszystkie, typu przelewy, nie przelewy, takie rzeczy, żeby to jakoś w miarę miało ręce i nogi. Konto w banku można założyć albo online, albo można bezpośrednio w banku. Z tym, że w obecnych czasach, czasach pandemii, no raczej ta druga opcja ciężko, ciężko, ciężko może, może z nią być. Z tego co wiem, da się, ale trzeba się umawiać na konkretny termin. Ten termin trzeba, na ten termin trzeba długo czekać. Także raczej chyba w tej chwili online wszystko. Wszystko, zakupy jakichś tam takich butów, nie butów, ubrań, takich rzeczy.
Okej. Myślę, że chyba omówiliśmy sobie z tych, z tych pierwszych kroków wszystko. Zapraszam Was na następny odcinek, który niebawem postaram się wrzucić do sieci. Odcinek będzie poświęcony pracy, szukaniu pracy, szuk- poszukaniu pracy, na co patrzeć, czym się kierować, gdzie szukać tej pracy na początek na, na przykład, żeby to może nie były jakieś nie wiadomo jakie kokosy, ale żeby mieć ten punkt zaczepienia. Mając pracę, móc sobie regularnie opłacać rachunki, no, utrzymać się, można sobie szukać kolejnej pracy i to zawsze jest dużo łatwiejsze, mając już pracę, szuka, szukanie drugiej pracy, bo, bo nie ma się noża na gardle. Można sobie znaleźć coś, coś dużo lepszego. Także omówimy sobie temat pracy. No i co? I oczywiście jak zwykle, jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, jeżeli czegoś nie zrozumieliście albo macie jaki, chcielibyście bardziej drążyć w którymś temacie, to napiszcie w komentarzu, postaram się to jakoś rozwinąć. Jakieś zastrzeżenia, jakieś, jakieś sugestie, wszystko jest mile widziane, wszystko. Więc co? Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.